Kapitalizowanie sektora bankowego na dzisiejszy dzień jest <clears throat> dosyć dobre i banki są bezpieczne, ale oczywiście powstaje problem, jak w związku <clears throat> z wejściem w życie czy wchodzeniem w życie Bazylei trzeciej, jak banki poradzą sobie ze zwiększeniem kapitałów. Niestety z różnych stron banki są obciążane opłatami, podatkami, wyższymi kosztami. Z drugiej strony klienci chcieliby też mieć konkurencyjne stawki i pewnie niełatwo będzie sektorowi bankowemu zgromadzić odpowiednie fundusze, aby te kapitały podwyższyć, a bez podwyższenia kapitałów nie będzie możliwości rozszerzenia akcji kredytowej. I myślę, że to jest jakby jakieś jedno wyzwanie i sektor bankowy no, stanie przed problemem <clears throat> gromadzenia odpowiednich środków, zarówno własnych, jak i oszczędności.
Tym wyzwaniem.
Myślę, że w Polsce ważnym elementem jest jakby zmiana trochę nastawienia Polaków do kwestii oszczędzania. Aby rozwijać gospodarkę, trzeba mieć również środki długoterminowe. Myślę, że stabilizacja kraju, stabilność ekonomiczna będzie sprzyjała wydłużeniu czasu deponowania środków w bankach. No, kiedyś były obietnice, że będą korzystne rozwiązania z punktu widzenia oszczędności długoterminowych. Zobaczymy, czekamy na takie rozwiązania. To by bardzo pomogło sektorowi bankowemu, a przede wszystkim bardzo by pomogło gospodarce w długoterminowym finansowaniu. Na razie nie widzimy jeszcze nadmiernego wsparcia i, i czekamy na takie wsparcie. To bardziej będzie dotyczyło stanowiska Ministerstwa Finansów w sprawie jakby znalezienia takich bodźców, które by skłaniały ludzi do oszczędności w długich okresach. Dotyczy to głównie jakichś ulg podatkowych w tym zakresie, gdyby takie były możliwe. Wydaje mi się, że jeżeli gospodarka się rozwija szybko i bardzo dynamicznie, to jest bezpośrednia korzyść dla budżetu, bo, ponieważ wpływają podatki to w zwiększonej, w zwiększonej skali. Także myślę, że to dałoby się skompensować. To zresztą nie byłyby bardzo duże środki, bo e, tylko część oszczędności ma, miałaby charakter długoterminowy. A drugą kwestią jest rozwijanie rynku kapitałowego, szczególnie rynku obligacji przedsiębiorstw. I wydaje mi się, że to jest kolejna droga. Jeżeli sektor bankowy poprzez regulację zostanie bardzo mocno dociśnięty, no to jakimś substytutem e, dla kredytów e, na rozwój gospodarczy mogą być ewentualnie środki pochodzące z emisji różnego rodzaju papierów dłużnych przez sektor, sektor gospodarczy. Wydaje mi się, że dosyć restrykcyjne już są te regulacje, które zostały przyjęte w ramach Bazylei trzeciej. Chciałbym sobie życzyć i oczekiwać, że one w żadnej mierze nie będą zaostrzane jeszcze przez naszego lokalnego regulatora, a czasami mamy wrażenie, że są one interpretowane dosyć konserwatywnie, trochę inaczej niż w niektórych krajach Unii Europejskiej.